Po wyjściu Rzeruskiego sekretarka zawiadomiła majora, że ma natychmiast stawić się u szefa. Pułkownik dowiadywał się trzy razy, czy już skończyłeś z tym oldboyem. Stary zdaje się wściekły, uprzedziła lojalnie. Bator długimi krokami niecierpliwie przemierzał gabinet. Na widok inspektora zatrzymał się przy biurku i podsunął mu rozłożoną teczkę. Przeczytaj, warknął. Major, znający go od lat, zorientował się, że pułkownik usiłuje pohamować wybuch szewskiej pasji. Szybko więc rzucił okiem na tablice porównawcze ekspertyzy, przeczytał opinię biegłego o właściwościach materiału porównawczego zabezpieczonego w desie na empirowej konsoli. Dłużej zatrzymał się nad wywodem, gęstym od terminów technicznych, dotyczących współczynników stopu dwóch rodzajów brązu cynowego. Z konkluzji dowiedział się, że oba świeczniki były świeżo uszkodzone ostrym narzędziem, z czego powstały rysy o głębokości, et cetera, et cetera. Ktoś drapał te świeczniki, zgoda, major przeniósł wzrok na pułkownika. Ale nie rozumiem, o co cię tak trzęsie, cholera. Podrap się lepiej w ten zakuty łeb, wybuchnął pułkownik. Czytaj następne dokumenty, zażądał. Kolejna była opinia rzeczoznawców muzeum, potwierdzająca autentyczność świecznika Abd ar-Rahmana. Dotyczyła egzemplarza, który miał na podstawie nacięty X. Czytając trzecią ekspertyzę, major zrozumiał wreszcie powód wściekłości swego szefa i poczuł się niewyraźnie. Biegli stwierdzali, że w pustej podstawie kopii, na kopulastych ściankach wnętrza zamykanego od spodu tą świeżo podrapaną płytką, badania wykryły liczne drobiny złota i srebra oraz ślady platyny. Oczywiście to, co biegli określali mianem drobin, było widoczne jedynie pod elektronowym mikroskopem. Liczne drobiny srebra i złota? Głośno powtórzył Ruban, usiłując nie patrzeć na pułkownika. Tak, srebra, złota i platyny, krzyknął tamten. A może brylanty z carskiej korony? Odezwało się nieśmiałe zapytanie. Obaj odwrócili się gwałtownie. Wtręt należał do Wilczka, który wszedł niezauważony i wetknął swoje trzy grosze, słysząc ostatnie zdanie pułkownika. Drugi błazen, mruknął Bator. Ja tego nie słyszałem, stwierdził z godnością wywiadowca. Po co później ma szefowi być przykro, że brzydko nazywał podwładnych, ułożył usta w ryjek. A ten pierwszy błazen to on? Wskazał majora. O co znowu stary szaleje? Zapytał konfidencjonalnym szeptem, nachylając się do ucha Rubana. Tamten podsunął wywiadowcy ekspertyzy. Wilczek przeczytał i wydał serię nieartykułowanych pomruków. Pozozował w stronę Batora, badając uważnie temperaturę jego nastroju. No to przynajmniej na pewno wiemy, dlaczego zrobiono kęsim profesorowi, przewrócił oczyma i zrobił wymowny gest podrzynania szyi. Ale to mogły być równie dobrze złote ruble cara Mikołaja, nie uważa pułkownik?
Nie błaznuj, Wilczek, ofuknął go major. Zwróć uwagę na proporcje kruszców w tych cholernych drobinach i porównaj ze współczynnikami stopów metali szlachetnych używanych przez mincerzy do wyrobu monet przez ostatnie sto lat. Masz tutaj tę tabelę, wskazał kartonowy wykres. Cząsteczki metali szlachetnych odkryte we wnętrzu świecznika są starsze niż uwidocznione w tym wykresie. Nie ulega wątpliwości, że tu chodzi o bardzo stare eksponaty numizmatyczne. Nareszcie raz im się udało zrobić porządną ekspertyzę, powiedział porucznik o biegłych. Zawsze tylko możliwe, prawdopodobne, ale jakimi monetami nafaszerowany był ten świecznik, to oni już pułkownikowi nie powiedzą. A kto to zrobi? Oczywiście Wilczek. Z tego wynika, że najprecyzyjniejszym instrumentem w tym gmachu jest Wilczek. Perła wywiadowców, gigant numizmatyki. Paplał wywiadowca, chcąc rozładować napiętą atmosferę. Ech, ty fałszywa perło, skrzywił się pułkownik. Pod waszymi nosami morderca zabrał kolekcję numizmatyczną chyba znacznej wartości. Andrzej, jak można było tak beztrosko pozostawić te świeczniki w desie? Nie mógł im tego darować. Kto mógł przewidzieć, że ten znawca sztuki Maurów nadział złotem antyk? Pułkownik też nie miał o tym pojęcia. Może nie? Stanął w obronie majora Wilczek. Zasugerowałem się wartością lichtarza, mruknął Ruban. Poza tym wszyscy zgodnie twierdzili, że Watmar nie miał cennych monet. Kto to są ci wszyscy? Natarł pułkownik. Przecież każdy z nich mógł popełnić to morderstwo. To są ci wszyscy? Przecież nie sądzisz, że zgodnie umówili się, aby przemilczeć fakt istnienia kolekcji, bronił się major. Nie sądzę, ale można przypuszczać, że ukrywają ten fakt. Każdy na własną rękę i każdy z innego powodu. Trzeba wyjaśnić, jakie kierowały nimi pobudki. Morderca... Chciałbym usłyszeć wreszcie twoją teorię o mordercy, prowokacyjnie zachęcał major. Morderca wiedział lub domyślił się, lub założył, że profesor schowa kolekcję właśnie w podstawie świecznika. Być może, pułkownik ostrożnie dobierał słowa, początkowo sądził, że Watmar jadąc do Paryża miał monety przy sobie. Później trudno mi przewidzieć, dlaczego jego uwaga skoncentrowała się na lichtarzu, ponieważ były dwa. W oryginale świecznika z Kordoby nie odnaleziono śladów metali szlachetnych, z naciskiem podkreślił Ruban. Morderca nie odróżniał ich i dlatego oglądał obydwa. Zgadza się, wtrącił Wilczek. Dochodzimy do tej hecy z kluczami. Gładko utożsamił się z pułkownikiem. Nie zdołano sobie dotychczas odpowiedzieć, co się stało z kompletem kluczy, które profesor miał przy sobie w podróży. Nie znaleziono ich ani w płaszczu, ani w ubraniu, ani w neseserze profesora. Dorota delikatnie sugerowała, że mogła je zabrać Watmarowa. Natomiast Watmarowa z oburzeniem zaprzeczała, jakoby zabrała klucze.
Jak powiedziałem, morderca musiał sprawdzić oba świeczniki, powtórzył pułkownik. Mamy więc wyjaśnione rzekome majaki Doroty Swarożyc. Morderca zakradł się do jej domu nocą i skontrolował podstawę oryginału. Jak wiadomo, kopia znajdowała się wówczas jeszcze u Watmarowej. Zadanie miał ułatwione. Słaba kobieta z opinią psychicznie chorej. Masz szczęście, Andrzeju, że ona nie zechciała mu przeszkadzać lub krzyczeć, bo w takim wypadku mielibyśmy w tej sprawie drugiego trupa. Nie złożyła żadnego meldunku, ponieważ nie była pewna, czy nocne zjawy to rzeczywistość, czy symptomy powracającej choroby. Nawet jej brat traktuje ją jak człowieka niezupełnie zdrowego. Ustaliłem, że jej brat leczył ją jednak skopolaminą, a majorowi nałgał, że nie, powiedział wywiadowca. Bierzcie pod uwagę, że doktor Swarożyc miał łatwy dostęp do jej mieszkania. Dlatego nie musiałby zakradać się nocą, stwierdził inspektor. Miał tam absolutną swobodę poruszania się. Ona mu ufa. Nie dajecie mi skończyć, zniecierpliwił się pułkownik. Morderca w domu Doroty nie znalazł tego, czego szukał. Później dowiedział się, że Dorota umieściła dwa świeczniki w desie. Włamał się do sklepu i zabrał cenną kolekcję. Tam nie było śladów włamania, zaprzeczył major. I trudno tam się włamać, poparł go wywiadowca. Sztaby i patentowe zamki. Nigdzie nie stwierdziłem śladów najmniejszych uszkodzeń. Rzecz jest o wiele prostsza. Sam sprawdziłem. Przymierzyłem się do wszystkich lamp stojących na konsolach i nikt mi w tym nie przeszkodził. Gdyby w nich były jakieś skarby, byłbym już krezusem. Czy cudotwórcy z kryminalistyki nie ustalili jakichś śladów na tym szmelcu? Powiedział o świecznikach. Ustalili. Tylko że te fragmenty nie nadają się do identyfikacji, odpowiedział major. Jeszcze lepiej, zgorszył się Bator. Nie musiał się nawet włamywać. W biały dzień poszedł do desy i zabrał cenną kolekcję pod samym nosem moich orłów. A tymczasem co robią orły? Jeden docieka z uporem tępego osła, kto ongiś trenował boks, a drugi znosi kuchenne ploty, kto z kim i kiedy sypiał. Nie powiedziałem, że Dorota sypiała z Sykstusem, oburzył się wywiadowca. Niech pułkownik nie przekręca, ale mają się ku sobie, a z takich skłonności zawsze prędzej czy później coś wychodzi. Pułkownikowi już nie w głowie te rzeczy? Popatrzył na Batora i uznał, że może sobie poużywać, bowiem złość szefa już minęła. Majorze, dramatycznie załamał dłonie, szef nam przedwcześnie spierniczał. Kto tu jest osioł, to zaraz się okaże. Ruban zauważył również zmianę nastroju pułkownika. Przyznaję, powinienem te świeczniki zabrać od razu, ale jestem pewny, że gdyby zostały zbadane natychmiast, efekty byłyby identyczne. To znaczy ślady po monetach, podkreślił z naciskiem. Na jakiej podstawie to przypuszczenie? Zainteresował się Bator. Ślady szlachetnych metali ustalono tylko w kopii. Kopia była wystarczająco długo w rękach Watmarowej, aby zdążyła wyjąć z niej monety. Może już tę kolekcję sprzedała w Paryżu. Tego nie przewidziałeś, co? Dodał z satysfakcją.
Proszę, mów dalej, zachęcił Bator. Zdaje się, że zaczynasz myśleć. Majorowi jest konieczna solidna awantura. To go pobudza intelektualnie, zaopiniował wywiadowca. Cicho, Wilczek, huknął inspektor. Moim zdaniem ta sprawa rozpoczęła się co najmniej siedemnaście miesięcy temu. Momentem wyjściowym jest napad na profesora, który złożono na karb przypadkowego złodzieja. Przypomnę zeznanie Watmara. Obudziły go podejrzane szmery w sąsiednim pokoju. Światło nie działało. W mieszkaniu jest wyjątkowo ciemno. Dom okalają stare kasztany. Watmarowi udaje się schwycić intruza za jakieś krótkie okrycie. Zwróćcie uwagę na ten szczegół. Było tak ciemno, że profesor nie widział nawet rodzaju ubrania. W tym momencie profesor stoi tyłem do okna, a więc zarys jego sylwetki majaczy przed oczyma złodzieja. Napastnik wymierza silny sierpowy cios, tak silny, że profesor traci na kilka minut przytomność. Jednak Dorota zachowała się dziwnie, zauważył Bator. Darła się tak, że obudziła doktora Swarożyca, wtrącił wywiadowca. On myślał, że profesor daje wycisk siostrzyczce, bo między nimi w tym czasie było już bardzo źle. Wówczas nie mieli jeszcze świecznika Abd ar-Rahmana, podjął major. Teraz dopiero mamy jasność, że nocny gość przyszedł po kolekcję monet. Dajmy jej kryptonim Zodiak, doradził Wilczek. Poręcznie brzmi, no nie? Może być Zodiak, zgodził się major. Sprawca musiał wiedzieć, gdzie ona jest przechowywana, inaczej nie zdecydowałby się na nocną wizytę. Przeszkodził mu Watmar, ale napastnik nie zrezygnował z zamysłu zdobycia ją za wszelką cenę. Przyjmuję za pewnik, że amator kolekcji musiał nie tylko znać profesora, ale i bywać u niego w domu. Czy profesor rozpoznał intruza? Istnieją tu dwie możliwości. Albo rzeczywiście nie domyślał się, że przyczyną napadu były monety i nie rozpoznał złodzieja, albo nic nie wspomniał milicji, bowiem chciał ukryć fakt posiadania cennego zbioru. Dalsze rozumowanie majora przedstawiało się następująco. Watmar ukrył monety w kopii świecznika, aby je przewieźć do Paryża. Pewno chciał je tam sprzedać. Sprawca dowiedział się, że Watmar zabiera kolekcję ze sobą i doszedł do wniosku, że to jest ostatnia okazja, aby ją zdobyć. Nie wiadomo, czy dokładnie znał miejsce ukrycia. Jakiś przypadek, najprawdopodobniej wczesne zasłabnięcie Watmara, pokrzyżowało mu plany. Nie zdobył monet, udało mu się jedynie ukraść klucze. Może dopiero wówczas uświadomił sobie, że kolekcji należy szukać w świeczniku. Jestem skłonny prawie zupełnie wykluczyć Dorotę i Watmarową z kręgu podejrzanych, zakończył inspektor. Skąd ten wniosek? Zapytał pułkownik. Dla zdobycia monet popełniono morderstwo, podkreślił major. Jeżeli Dorota wiedziała o ich istnieniu, mogła je przywłaszczyć bez uciekania się do zabójstwa. Jeżeli nie wiedziała, to rozważania te są bezprzedmiotowe, zauważył wywiadowca. Ponadto krytycznego ranka Watmar miał już kolekcję w swoim bagażu. Trując go środkiem mającym opóźnione działanie, musiałaby się liczyć z bezpowrotną utratą kolekcji. Mogła być w zmowie z Sykstusem, orzekł Wilczek. Ja wam mówię, że ich zażyłość to znacznie więcej niż przyjaźń.
Nawet namówiona przez Sykstusa mogła łatwo ukraść kolekcję. Gdyby w tym brała udział Dorota, nie byłoby morderstwa, a w najgorszym wypadku dochodzenie o kradzież. Natomiast Sykstus to zupełnie oddzielny rozdział tej sprawy. Przejdźmy do Watmarowej. Gdyby ona była sprawcą, nie zajęłaby się tak gorliwie bagażem Watmara. To byłoby jak wskazanie palcem na siebie. Taki odruch może mieć człowiek działający pod wpływem nagłego, a silnego impulsu. A impuls kierujący Watmarową jest jasny. Ochronić cenny świecznik. Nie przejęła się zbytnio chorobą Watmara, co rzuca na nią znów dwuznaczne światło, ale zatroszczyła się o los świecznika. Zajęła się tym dlatego tak gorliwie, ponieważ była przekonana, że profesor przewoził antyk. Dla kopii nie przerwałaby podróży. Później, powodowana naturalną ciekawością, gdy miała już w rękach ten skarb, obejrzała go bardzo dokładnie i wówczas znalazła kolekcję. Jeżeli znalazła monety przed wyjazdem do Paryża, to trzeba ich szukać za granicą. Jeżeli po powrocie, to dotychczas są u niej. Przewiduję, że morderca Watmara także już doszedł do podobnych wniosków. Proponuję dać Watmarowej ochronę. Proponuję dać Watmarowej ochronę, bo może się zdarzyć drugie morderstwo. Dlaczego ona wciąż się upiera, że Watmar wiózł do Paryża oryginał? Zamyślił się pułkownik. Jeszcze po powrocie z Paryża była o tym przeświadczona. Dopiero Dorota wyprowadziła ją z błędu. Ale ona nigdy się do tego nie przyzna. To rani jej ambicję zawodową. Wydaje mi się, że to ingerencja Watmarowej pokrzyżowała plany mordercy, odpowiedział major. Sądzę, że gdyby nawet nie było Watmarowej w samolocie, to sprawca i tak musiał się spodziewać, że bagaż w najlepszym wypadku pozostanie w poznańskim porcie. Prawdopodobnie zawiodły go wyliczenia. Nie spodziewał się, że trucizna tak szybko podziała. Przewidział, że objawy zatrucia wystąpią daleko poza granicami Polski. Może to miało stać się w Paryżu? Zastanawiał się Bator. Chyba masz rację, zgodził się major. Jak sądzisz, czy ona wiedziała o kolekcji, czy przypadkowo natknęła się na nią, oglądając świecznik? I czy to odkrycie nastąpiło przed, czy po powrocie z Paryża? Bator zamyślił się. Porucznik, zawsze skory do rozmowy, tym razem także nabrał wody w usta. Zrobić rewizję? Rozważał inspektor. Podstawy niby są. Gdzie może przechowywać monety? W domu? W instytucie? A jeżeli mimo podejrzeń, to nie ona je wzięła? Takie wydarzenie jak rewizja w tym zamkniętym, w tym zamkniętym światku skończy ją zawodowo i towarzysko. A sprawy zawodowe to jedyna racja jej bytu. Krzywda. Co zrobimy z Watmarową, obmyślimy później, przerwał pułkownik. Pozostali nam dwaj mężczyźni. Trzymając się twojej koncepcji, sprawcą morderstwa jest jeden z nich. Szkopuł w tym, że ani jednego, ani drugiego nie było w Warszawie w czasie, gdy Dorota miała te nocne majaki. Wówczas byli jeszcze w Paryżu. A więc nie mógł się tam zakraść żaden z nich i to psuje klarowność twojej hipotezy. To mogła być Watmarowa. Ona również miała okazję do zabrania kluczy profesorowi, wtrącił porucznik. Może chciała sprawdzić, czy rzeczywiście dała się nabrać na kopię, skoro ma fioła na tym punkcie?
Poruczniku, przecież ona w tym czasie także była w Paryżu, przypomniał major. O, to rzeczywiście jest luka, przyznał pułkownik. Ale pozostawmy na razie tę niejasność. Podzielam twoje zdanie. U Doroty był sprawca morderstwa, a więc czyjeś alibi jest nieprawdziwe. W desie mógł być każdy z tej trójki, prawda? Tak, przyznał major. Rzeruski widywał często lichtarze, więc mógł znać i schowek w podstawie. Natomiast Sykstus świetnie zna się na numizmatyce. Poza tym był w bardzo zażyłych stosunkach z profesorem. Zdaniem porucznika Sykstusa i Dorotę łączą więcej niż przyjacielskie stosunki. Wydaje się prawdopodobne, że Sykstus wiedział o kolekcji, może profesor zasięgał jego rady, opinii. Sykstus zna boks. Major ma potężnego chyzia z tym boksem. Teraz mam koniecznie ustalić, czy Rzeruski zna boks, pożalił się Wilczek. Profesor podkreślił w zeznaniu, że napastnik powalił go ciosem sierpowym. Uważam to za wskazówkę. A cóż on mógł wiedzieć o boksie ten biblioteczny mul, prychnął z pogardą wywiadowca. Widocznie uważał, że bardziej elegancko otrzymać sierpowy niż prozaicznie dostać po zębach. Użył zasłyszanego gdzieś określenia. Ozdobnik stylistyczny, majorze, a nie żadna wskazówka. Wracając do Sykstusa, podjął pułkownik. Jeżeli faktem jest jego zażyłość z Dorotą, nie musiałby zakradać się nocą, aby szukać monet. Prędzej Rzeruski, bo mimo pozorów nie był tam zadomowiony. Tylko z drugiej strony nie jest prawdopodobne, aby profesor zwierzał mu się, że posiada cenne monety. Mamy podział, westchnął porucznik. Uwielbiam systematykę. Dorota i Sykstus wiedzieli o monetach, a Watmarowa i Rzeruski nie wiedzieli. Sykstus powinien ożenić się z Dorotą, a Dragon w spódnicy z tym oldboyem. Ale byłaby para, o rany. Tylko proszę zwierzchników, kto z nich jest mordercą. Możemy to międlenie zaczynać od początku. Ruszajmy się. Wyjaśnijmy najpierw, jakie to były monety i gdzie są.